W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu. Po raz kolejny dowiedzieliśmy się, kto komu lubi podkładać ryby pod nogi. Przyjaciele musieli zmierzyć się z chwilową utratą wzroku przez Devina, co w końcu w przedziwny sposób wyszło wszystkim na dobre. Oś zła skończyła etap na potrójnym pierwszym miejscu, a trzy pozostałe drużyny wylądowały pod ziemią. W końcu musiałem pożegnać się z moimi kumplami, surferami. Słowo ziomek już nigdy nie będzie brzmiało tak fajnie. Tym razem chciałbym pożegnać się z kimś, kogo nie lubię. Zostańcie z nami, już czas na wariacki wyścig. Totalna porażka, wariacki wyścig. Witajcie znowu w Wietnamie. Poprzednia strefa luzu to dziś linia startu. Pozostało już tylko 5 drużyn i przewaga jest po stronie osi zła, zarówno pod względem liczby zawodników, jak i kolejności startu.
Ten sojusz nie oznacza przyjaźni.
Właśnie tak. To tylko zgoda na współpracę z naszymi wrogami.
Jeśli będzie okazja pozbyć się sióstr albo przyjaciół, skorzystamy.
A jeśli będzie można wyeliminować kadetki, to będzie to wyglądało na wypadek. Ups, co się stało?
Nie mam pojęcia.
Myślę, że nie można ufać łyżwiarzom.
Ty nie myślisz.
Masz rację, w ogóle nie myślę.
Tak, ty nie... Co? To nie...
Jak tylko moja mama krzyczy na tatę, to on się uspokaja i zgadza się ze wszystkim, co tylko mama powie. Aż się albo uspokoi, albo wyjdzie wściekła. Ten człowiek to geniusz!
Lećcie na Syberię?
Syberia! Ta ogromna część Rosji jest domem syberyjskiego tygrysa, syberyjskiego psa husky i pewnie wszystkiego innego z przymiotnikiem syberyjski. Drużyny przylecą na to rosyjskie lotnisko, gdzie znajdą skrzynkę i kolejną wskazówkę.
Taksi!
Zabierzmy się za siostry! Pokażemy im, kto jest w formie.
A może zajmijmy się łyżwiarzami, bo się tego zupełnie nie spodziewają. Po prostu złapiemy ich...
Rozumiem, ale najpierw słabe usze, potem liderzy, a wtedy dorwiemy nagrodę.
Biegnij! Pospieszmy się!
Oś zła albo zabierze się teraz za nas, albo za przyjaciół. Oby to oni stali się celem.
O, ale obiecałyśmy.
Mogę cię zapewnić, że Kerry i Devin omawiają w taksówce strategię, jak nas wyeliminować. Jestem pewna.
Dalej, Devin, powiedz jej. Kocham cię. To proste. Kerry?
Tak?
Kocham cię, laczki.
Kochasz cielaczki?
Tak, są super. <laughs>
Ruchy!
Szybciej! Bramka jest otwarta!
Szybko! Następny samolot leci za 8 godzin!
Jeśli reszta nie wsiądzie, to na pewno już po nich.
Dzień dobry wszystkich na pokładzie.
Ruchy!
Już za chwilę zamykamy
Biegiem!
Drzwi samolotu i Będziemy mogli wystartować.
Szybko!
Zamknijcie w końcu te głupie drzwi! Juhu!
Mało brakowało.
I wystartowali! Niektórych to cieszy.
No i wszyscy lecimy razem! A to wszystko przez tego pilota!
Czemu? Dlatego, że mówił... Au!
Okej, czeka nas zażarta walka, ale jak dogadamy się z Kitty i Emmą, to damy radę.
O, wybacz, Stefani. Zdałem sobie sprawę, że moje machanie do Carrie mogło cię zdenerwować.
Już, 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 już!
Napisali, że musimy...
Sama przeczytam, jak weźmiesz tę wielką głowę na bok.
Racja, naprawdę mam dużą głowę.
Jesteś taki... Czekaj, co? Ugh.
Tak.
Wsuńcie na bojerze do supergłębokiego odwiertu kolskiego.
Ale że w kostiumach?
O tak! W kąpielówkach wyglądam bosko.
A co to jest bojer?
Każda drużyna musi wziąć bojer, inaczej ślizg lodowy i w samych kostiumach dotrzeć na północ. Właśnie tak Rosjanie lubią pokazywać swoją wytrzymałość. Uuu, ha, ha. Au! Wskazówka znajduje się przy odwiercie, na półwyspie Kola, choć nie znajdziecie tu kiosku z napojami gazowanymi. Ale to tutaj zawodnicy otrzymają swoje ubrania. A dostanę herbatę?
Taksi!
MacArthur, szybko! Zamarzam!
Takie gorące dziewczyny nie marzną!
<laughs> Fajne grochy!
Co? Myślałam, że to dziury po kulach!
Nie róbmy z tego kolejnego wyścigu łazików. Nie będę znowu robić za manekina do testów.
Ha! Jesteś urocza, gdy wygadujesz bzdury. Dajmy czadu!
Tak mi przykro, strasznie tu ślisko. Kadetki za bardzo depczą nam po piętach. Wydaje mi się, że lekkie pchnięcie może tutaj pomóc.
Oj, uwielbiam, gdy jesteś zła.
Dalej, wstawaj!
O, język dlatego kocha!
Co?
Język kocha!
Na pewno nie jesteście rodziną?
Dzięki!
Jose, co ty robisz?
Powiedzmy, że kadetki nie będą mieć zahamowań.
Aha, nie rozumiem.
Śrubka ci się poluzowała. Chodź, weźmiemy inny bojer. To pa!
Jose! Jacques, stop! Pomóżcie nam!
Czy ty coś słyszałaś?
Ani słowa.
Hej, sojusznicy! No, chyba nas nie słyszeli.
Przyjaciele są na prowadzeniu, ale za długo go nie utrzymają.
Szybko, odetnij ich, zanim nas wyprzedzą.
Szybko! Najedź na nich, zanim nas odetną!
Ryan pomógł nam w Meksyku. Taki sabotaż byłby teraz naprawdę niemiły.
Czemu nie możesz po prostu robić tego, co mówię, natychmiast, gdy to powiem?
Masz rację. Muszę natychmiast robić to, co mi powiesz.
Ty... To... Ach!
O tak! Okej, zablokuj wrogów, żeby Kerry i Devin ich wyprzedzili. Czemu mam ryzykować? Bo mamy sojusz. I może przyda się ich pomoc. Czy Kerry i Devin są w niebezpieczeństwie? Wiesz, są może ostatni? Nie, ale... Czyli nie zostaną wyeliminowani. Dogadaliśmy się, że... Tak czy nie? Nie! Okej, przeżyją. Nie cierpię, gdy to robisz. W końcu jestem w tym dobra, tak?
Musimy znaleźć wodę albo coś, żeby cię uwolnić. Całkiem nieźle.
Dzięki. Widzę odwiert! Stój! Pomóż mi! On zamarzł! Wpadniemy tam! Wow! Pierwsze miejsce bez zamarznięcia! Jeszcze... Kto chce pozwiedzać? Uh-oh.
Po przegraniu wyścigu na Księżyc, Rosjanie postanowili wygrać wyścig do środka Ziemi. Przestali wiercić na 12 kilometrze, kiedy zauważyli, że nikt inny nawet nie próbuje. Dzisiaj jeden zawodnik musi opuścić na dno odwiertu swojego partnera, który ma znaleźć tam piłkę. Jak tylko się to uda, należy wciągnąć partnera z powrotem. Gdy zadanie będzie wykonane, należy dobiec do strefy luzu, umiejscowionej tutaj, w rosyjskiej łaźni. Ostatnia drużyna na mecie może zostać wyeliminowana. Oby nikomu się nie śpieszyło, bo zarezerwowałem tu sobie peeling z kawioru.
Zjeżdżać nam z drogi!
To wy zjedźcie z naszej!
Bardzo cię za to przepraszam.
Oj, to nie twoja wina.
Czemu ty?
Czemu ja z nią rozmawiam? Masz rację. Muszę skupić się na tobie i twoich potrzebach.
Tak! Miejsce drugie!
Kadetki przybędą ostatnie i wylecą z wyścigu. Ha! Coś mi się wydaje, że teraz płaczą i panikują.
Ten kosz na śmieci bardzo nas spowalnia.
12 kilometrów? Okej.
Czy tam jest tlen?
Nie wiem. Chcę mieć pracę, więc uczę się prawa, a nie geologii.
Dosyć, skończcie już! Tak, wiemy, to dla fanów. Ale nikogo to nie obchodzi!
Zamierzam sprawić, żeby już nigdy nie wyszła z tej dziury.
Świetnie! Teraz musisz to założyć.
O, ale małe przestrzenie mnie stresują!
Wciąganie z powrotem wymaga dużo siły. Ty nigdy nie wciągniesz mnie na górę.
Ale...
Jeśli dostaniesz ataku paniki, to wciągnę cię na górę. Ej!
Wciągnij mnie!
Ej!
Wybacz, żartowałam. Już.
Ej!
W górę! W górę! Dam radę. Dalej!
Ech. Hej! Przynajmniej to całe wciąganie i opuszczanie jej nieźle mnie rozgrzewa.
Chcę z powrotem! Wciągaj!
O, Emma! Na dole jest ciepło i przyjemnie. Tutaj nie bardzo, więc szukaj piłki.
Już mam! Wciągaj!
Siostry zapewniają sobie pierwsze miejsce, a drużyny numer 3 i 4 najwyraźniej fantastycznie się bawią.
To wy w nas uderzyliście!
Nie! To ty i twój osiłek nie chcieliście nas puścić, więc nie mów!
Dziura! Moje kąpielówki! Ups.
Nic mi nie jest! Wcale nie! Wciągnij mnie!
Chwila, chwila! Posłuchaj mnie, skarbeńku! Jesteśmy na drugim miejscu! Kolejne drużyny właśnie dotarły, a Kitty wraca już na górę. Musisz się skupić! Oddychaj! A teraz wyobraź sobie, że robisz coś, co uwielbiasz.
Wiesz, co uwielbiam?
Tańczyć jak wiatr na lodzie?
Nie! Psuć innym szyki! Opuść mnie na dół!
Oj, przestań. Jeśli chodzi o naszą dwójkę, to można się spierać. Kto ma więcej siły w górnych partiach?
Posłuchaj, jestem żylasty, a niskie temperatury kurczą mięśnie.
O, nie ma czasu na kłótnie. A skoro i tak padnę zaraz z zimna, to dobra, zjadę na dół.
Zakładaj uprząż. Jeśli ktoś ma wpaść do tej dziury, to ty, nie ja.
Oczywiście, z pewnością masz rację.
Przestań tak robić!
Nie ma sprawy, jak chcesz.
Chyba znowu zostaliśmy wylosowani, co?
<laughs> Dokładnie.
O nie, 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 nie. Jeśli Złoty Loczek myśli, że odbierze mi faceta i mój milion, to zaraz zmieni zdanie.
Jak miło wykonywać zadanie z przyjacielem Ryanem. Wiem, że mi pomoże, jeśli zajdzie potrzeba.
Hej, czy te piłki są na widoku, czy trzeba ich szukać?
Z czołówką jest w sumie całkiem prosto ją zna... Oh.
Hej!
Mam żak, już!
Wracaj tutaj! To nie fair!
No i co? Nikogo to nie obchodzi.
Nasza piłka! José ją zabrała! Oszuści! Paskudni oszuści!
O, bidulki! Rozpłaczę się prosto w moją torbę z milionem dolarów!
Wiecie co? Nazwała nas oszustami, a ja słyszałem zwycięzcy.
Najlepsze, oprócz wygrania miliona, byłoby patrzenie, jak łyżwiarze wylatują. I jeśli będziemy mogły to jakoś przyspieszyć, to chętnie. Zmiażdżyła mi czołówkę! Niczego nie widzę! Jeśli pomacasz wokoło, to jakąś znajdziesz. Mamy szansę, Kit. Kadetek jeszcze nie ma.
Au! Au! Ej, daj mi to zrobić!
To łatwiejsze niż zabranie cukierka dziecku, którego się nie lubi.
Dostaniecie to! Na to zasługujecie!
Jeśli chodzi ci o wygraną, to będzie to dzisiaj.
Emma, jestem na dnie! Ach, super, ręce mi odpadają. Okej, szukam naokoło, ale jest strasznie i tak okropnie ciemno, że zaczynam się odrobinę bać!
Don?
Cześć, mam dla was złe wieści. Nie zeszliście na dno odwiertu, żeby wziąć piłkę, jak nakazywała wskazówka, więc dostajecie 30 minut kary.
Poważnie? To takie niesprawiedliwe.
Biorąc pod uwagę, jacy jesteście źli i że dostaliście karę więcej razy niż wszystkie drużyny razem wzięte, to i tak idzie wam całkiem nieźle. Zapraszam na bok.
Wiesz co? Nie martwię się. Ciągle będziemy pierwsi, jak ta kara się skończy.
Prawda?
Ech, zresztą od kiedy pół godzinki w łaźni to kara? <laughs>
Okej, zacznę hamować. Hamulec nie działa? Wpadniemy do odwiertu!
Mój język!
To musiało boleć.
José w końcu dostanie, co jej się należy. Albo nie nazywam się Valentina Escobar. <laughs> Tak, dokładnie.
Ryan, ja wiem, że jesteśmy w różnych drużynach, ale możesz mi pomóc?
Nie pomagaj jej!
Może, jeśli znajdę dwie naraz, to... Mam ją!
Proszę nie idź, tu jest tak ciemno, a ja...
Wracasz na górę i to już!
A, wybacz! Powodzenia! Do zobaczenia!
Po prostu obawiam się, bo jesteś lekkomyślna, a to 12 kilometrów w dół. Muszę być pewna, że nie zrobisz tego, co zwykle robisz.
Chodzi ci o pomoc w wygrywaniu? Bo to jest właśnie to, co zawsze robię.
Jesteś na dnie!
Tak, trening zaliczony!
Oczywiście, że pomogę. Przecież mamy sojusz.
Słyszałaś ją, Em? Kerry mówi, że nam pomoże, bo w końcu mamy przecież sojusz. Czy to nie wspaniale? Tak, rozumiem. Miałaś rację.
Drugie miejsce!
Tak, hej, bylibyśmy na pierwszym, gdybyś nie flirtował tyle z Kerry.
Masz całkowitą rację. Powinienem flirtować wyłącznie z tobą.
Nie mam bladego pojęcia, co mam ci teraz odpowiedzieć.
Dzięki, tatku.
Znalazłam! Devin, zamień się na słuchawki z Emmą i mnie wciągnij, okej? Oddam Kitty mój kask, żeby miała światło.
Dziękuję, Kerry. Jesteś super.
Powodzenia!
Dzięki!
<clears throat> Wasza kara się skończyła. Miejsce pierwsze, co dowodzi, że czasami oszustwo popłaca.
I tak po raz kolejny udowodniliśmy, że jesteśmy lepsi od całej reszty.
Dalej! To nic wielkiego!
Tak! No dalej, chodźmy!
Na dole została już tylko jedna drużyna. Możesz się w końcu zapiąć?
Nie bolą cię ramiona?
Nic wielkiego. <laughs> Nie mówiłem?
Jestem pod wielkim wrażeniem. Nie sądziłam, że Devin jest taki silny. Kiedy już myślę, że wszystko wiem, on mnie zaskakuje.
Kerry, chodź już!
Wrogowie, miejsce drugie!
Super!
Przyjaciele, jesteście trzecią drużyną na mecie.
Juhu!
Zostały tylko dwie drużyny. Niedogadane kadetki i niedoświetlone siostry. Wyścig do strefy luzu ciągle trwa.
Prawie połowa. Okej, dobre tempo, świetnie nam idzie.
Mam ją! Znalazłaś? Świetnie, Kitty! Wciągam cię!
Sanders? Chyba musimy podnieść tempo gry!
MacArthur, nie!
Kitty wraca na górę! To albo eliminacja! Nie martw się, korzystam z fizyki czy tam matmy. 4 wieżowce. 5 wieżowców. 6 wieżowców.
To było szaleństwo!
Dzięki, że nie wrzuciłaś mnie tak do tej dziury.
Okej, wiesz co? Przestań tak robić i bądź znowu moim największym koszmarem.
Masz rację, wiesz? Muszę przez... Chwila, co?
Zbiłeś mnie z tropu i nie myślę sensownie. Musisz znormalnieć, albo przegramy ten wyścig.
Czyli mam się znowu z tobą kłócić? Na serio?
Tak, za chwilę, ale najpierw...
Ostatni gwóźdź do ich trumny. I już jest po nich.
Bum! Teraz można się kłócić.
A, wszystko według twojego planu!
Tak lepiej.
O nie!
Tylko nie to!
Czy widzisz tam jakieś piłki?
Złamałam właśnie rękę!
Chyba pomyliłam się o jakiś wieżowiec lub dwa.
Siostry, macie miejsce czwarte!
To moja wina. Ja i moje wygrywanie za wszelką cenę. Mój tato zawsze mówi, MacArthur, przegrani nie wygrywają, więc jeśli nie wygrasz tego meczu, nie dostaniesz medalu albo nie zjesz wszystkich hot dogów, to przegrałaś! Szkoda, że to nie moja ręka, ale byłoby dziwnie, gdyby ona miała moją rękę. Ha, zraniłam ją. Nie wiem, czy dalej będziemy partnerkami.
Sanders, MacArthur, przykro mi to mówić, ale skończyłyście jako ostatnie. Tyle, że to była runda bez eliminacji!
Tak! Wybacz!
Sanders, rozmawiałem z lekarzami i dostałaś pozwolenie na kontynuowanie wyścigu, jeśli tylko chcesz. Podejmij decyzję, musisz dać nam odpowiedź teraz.
Nauczyłaś się czegoś? Pewnie tego pożałuję, ale słuchaj, zostajemy w wyścigu! Cierpię, ale się nie poddam i od teraz będziemy robić to, co powiem. Tak? Hej, tak, będzie zabawnie.
I tak już tylko 5 drużyn zawalczy o $1 000 000 tutaj, w naszym wariackim wyścigu.